Babylon.
Wino Babilonu.
Now, the Bible talks a lot about Babylon, and we've been dealing with this issue in the last few lectures.
Biblia wiele mówi o Babilonie. Zajmowaliśmy się tym zagadnieniem w kilku poprzednich wykładach.
And last night we did Revelation chapter 13, and we looked at the various components of the first beast, the one that rises out of the sea, and we saw that it speaks with the mouth of a lion.
Poprzedniego wieczoru studiowaliśmy rozdział 13 Objawienia. Zajmowaliśmy się różnymi cechami pierwszego zwierzęcia, tego, które wyłoniło się z morza. Zobaczyliśmy, że mówi ono ustami lwa.
It has a lion's mouth, and the lion was the symbol of Babylon.
Ma ono lwią paszczę. A czego symbolem był lew? Babilonu.
Now the Bible also warns that God's people are in Babylon, and that at some stage God says, come out of her, my people.
Biblia ostrzega, że także lud Boży znajduje się w Babilonie i że w niektórych momentach Bóg mówi: wyjdźcie z niego, ludu mój.
Is that right? Now, what good would it be if God said to you, come out of Babylon, and you have no idea what Babylon is?
Jaki byłby z tego pożytek, jeśli Bóg powiedziałby nam: wyjdźcie z Babilonu, a my nie wiedzielibyśmy, czym jest Babilon?
Wouldn't that be a problem?
Czy nie byłby to problem? Z czego mielibyśmy wyjść?
Because what would you come out of?
Nie wiedzielibyśmy, z czego mamy wyjść.
You wouldn't know what to come out of.
Zatem Biblia musi dokładnie zdefiniować dla nas Babilon, byśmy mogli dowiedzieć się, czym jest to, z czego musimy wyjść.
So the Bible has to actually define Babylon for us so that we may know what it is we have to come out of. And we've looked at a couple of pointers already.
Przyjrzeliśmy się już kilku wskazówkom, zidentyfikowaliśmy już kilka elementów składowych Babilonu.
We've identified some of the components of Babylon already.
Jednym z najważniejszych elementów jest fałszerstwo o Synu Bożym.
And one of the main components, the one counterfeiting the Son of God, who is in the place of the Son of God, because Babylon, Bab, portal to
Zajęto miejsce Syna Bożego, ponieważ Babilon, Bab, znaczy brama Boga, poznania, mądrości. A słowo to oznacza również zamieszanie, chaos.
knowledge, wisdom, God, and the word Babylon also means confusion as a whole word. So this word tells us that there is another way to salvation besides through Jesus Christ.
Zatem nauka Babilonu mówi nam, że jest inna droga do zbawienia, aniżeli tylko przez Jezusa Chrystusa.
And the beast that we referred to, the little horn power, forms a very large component.
Zwierzę, o którym wspomnieliśmy, mały róg, stanowi potężny element.
It is the false Christ, the one who is in the place of Antichristos, of Jesus Christ.
To jest fałszywy Chrystus, antychryst, ten, który wstąpił w miejsce Jezusa Chrystusa.
So if this is the power that will be followed by the whole world, and last night we also saw that how much of the world wondered after the beast,
Jest to potęga, za którą będzie podążał cały świat. Ostatniego wieczoru zobaczyliśmy, że w jakiej części świat podziwiał tę bestię?
or was astounded about the beast, it was all the world.
Albo bestia budziła jego zdumienie? To był cały świat.
So how prominent is this power, and what does it represent?
Jak potężne jest to zwierzę i kogo ono reprezentuje?
Why does God condemn it in the strongest terms?
Dlaczego Bóg potępił je najmocniejszymi słowami?
I'll tell you why.
Powiem wam dlaczego.
Because it is a counterfeit system.
Ponieważ to jest fałszywy system.
And a counterfeit system tries to sell itself as the real thing when in actual fact it is false.
I fałszywy system próbuje sprzedać się jako prawda, a w rzeczywistości jest kłamstwem.
The Bible says have nothing to do with the evil works of darkness, but rather expose them.
Biblia mówi: i nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej karćcie.
Expose them. Ephesians.
Karćcie je.
So let's have a look at why the system is called Babylon and what is the prominent role that the beast power, which we have sadly identified as the papacy, plays in this Babylonian Trinity.
Sprawdźmy, dlaczego ten system jest nazwany Babilonem i jaką ważną rolę odgrywa w tej babilońskiej trójcy moc zwierzęcia, które zidentyfikowaliśmy z przykrością jako papiestwo.
We have also a more sure word of prophecy, whereunto you do well to take heed as unto a light that shineth in a dark place, until the day dawn and the day star arise in your heart.
Mamy więc słowo prorockie jeszcze bardziej potwierdzone, a wy dobrze czynicie, trzymając się niby pochodni świecącej w ciemnym miejscu, dopóki dzień nie zaświta i nie wzejdzie jutrzenka w waszych sercach.
2 Peter 1:19.
Drugi list Piotra 1:19.
We have to diligently study the prophecies.
Musimy pilnie studiować proroctwa, musimy wiedzieć, co ma się wydarzyć.
We have to know what's going on behind the scenes. We have to know why and wherefore God says things.
Musimy wiedzieć, dlaczego i z jakiego powodu Bóg o tym mówi.
Jeremiah 51, 6 and 7, speaking about literal Babylon, says, flee out of the midst of Babylon and deliver every man his soul.
Jeremiasz 51 od 6 do 7 mówi o dosłownym Babilonie następująco. Uchodźcie z pośrodku Babilonu i niech każdy ratuje swoje życie.
Now the type, literal Babylon, is our lesson book to tell us why God calls the end times confederacy also Babylon.
Model rzeczywistego Babilonu jest dla nas książkowym przykładem, by wyjaśnić nam, dlaczego Bóg nazywa także Babilonem sprzysiężenie w czasach końca.
Be not cut off in her iniquity.
Abyście nie zginęli przez jego winę, gdyż jest to czas pomsty dla Pana.
For this is the time of the Lord's vengeance. He will render unto her a recompense.
On odda mu to, na co zasłużył.
So this system is a deceiving system.
Ten system jest zwodniczym systemem.
It has a false religion and leads people to perdition.
Ma on fałszywą religię i wiedzie ludzi ku zatraceniu.
Babylon has been a golden cup in the Lord's hand that made all the earth drunken.
Babilon jest złotym kubkiem w ręku Pana, upijającym całą ziemię. Z jego wina piły narody, dlatego też narody oszalały.
The nations have drunken her wine, therefore the nations are mad. In other words, the nations that drink the wine of Babylon, they go crazy.
Innymi słowy, narody pijące wino Babilonu oszaleją.
Wine in the Bible, now if Jesus is the vine, then the wine that comes forth from the vine must be what he says, must be his fruit, must be the doctrines.
Biblijna winna latorośl, jeśli Jezus jest tą latoroślą, to winem pochodzącym z latorośli musi być to, co On mówi. Musi to być Jego owocem. Musi być Jego nauką.
So Babylon has false doctrines.
Babilon ma fałszywe nauki.
Now we're not going to deal with all the false doctrines tonight.
Dziś nie będziemy się zajmować wszystkimi fałszywymi doktrynami.
We're going to look at why the Bible defines the system as Babylon.
Skupimy się na tym, dlaczego Biblia nazywa ten system Babilonem.
And we're going to go to ancient Babylon in order to do that.
W tym celu przeniesiemy się do starożytnego Babilonu.
That is why it is called Babel, because the Lord confused the language of the whole world.
Dlatego nazwano je Babel, bo tam pomieszał Pan język całej ziemi. Pierwsza Mojżeszowa 11 od 7 do 9.
Genesis 11, 7-9. This has been a thorn in the devil's side ever since that time.
Od tamtego czasu to było solą w oku diabła. Kiedy budowali wieżę Babel, robili to, aby zjednoczyć się w odstępstwie przeciwko Bogu.
When they were building the Tower of Babel in order to unite in apostasy towards God, because God had said he will never destroy the world by a flood again, they still built that tower in case he tried something like that in the future.
Ponieważ Bóg powiedział, że nigdy już nie zniszczy świata potopem, budowali wieżę na wypadek, gdyby chciał spróbować czegoś podobnego w przyszłości.
So God separated the nations.
Dlatego Bóg rozdzielił narody. I to było niezbędne dla naszego zbawienia, ponieważ poprzez rozdzielenie narodów skutkuje nieustannym napięciem na tej planecie, które może doprowadzić ludzi do poszukiwania Boga.
And that is something that was essential for our salvation, because by separating the nations, this constant tension on this planet would lead people to seek God. Because if you are threatened by one or the other, you seek God.
Jeśli czujesz zagrożenie z tej czy innej strony, szukasz Boga.
And God can stay in the mind of men.
I Bóg pozostaje w ludzkiej pamięci.
The devil doesn't like the separation, and he wants one unitary system whereby all will worship him.
Diabeł też nie lubi podziału i chce jednego wspólnego systemu, który oddawałby mu cześć.
And there followed another angel saying, this is now the book Revelation, Babylon is fallen, is fallen, that great city, because she made all the nations drink of the wine of the wrath of her fornication.
A drugi anioł szedł za nim i mówił, teraz jesteśmy w Księdze Objawienia, upadł, upadł wielki Babilon, który napoił wszystkie narody winem szaleńczej rozpusty. Objawienie 14:8.
Revelation 14:8. So in other words, here you have a system that is selling wine that is full of fornication.
Innymi słowy, mamy tu system, który sprzedaje wino pełnej rozpusty. To jest odwrócenie się od Boga.
That is apostasy towards God.
A jeśli odwracasz się od Boga, komu służysz?
Now, if you are apostatizing towards God, who are you serving? The other one.
Komuś innemu, komuś innemu.
The other one. And he also has a garb.
I on przywdziewa różne stroje, zakłada różne szaty.
He also has a garb. He presents himself either in this form or in that form, or whatever form he wants to present himself.
Może ukazywać się w takiej czy innej formie. Albo w jakikolwiek inny sposób, który mu się spodoba.
But whatever form it is, it's not God's way, it's his way.
Jakakolwiek by to była forma, to nie jest to Boża droga.
So here is a false system that has been set up.
To jest jego droga.
Now Revelation 16:19 tells us, and the great city, referring to spiritual Babylon, it cannot be ancient Babylon because God said ancient Babylon would never be rebuilt.
Mamy tu więc ustanowiony fałszywy system. Objawienie 16:19 mówi: i wielkie miasto, to odniesienie do duchowego Babilonu. To nie może być starożytny Babilon, ponieważ Bóg mówi, że starożytny Babilon nigdy nie będzie odbudowany.
So that serves as a type. And a type, by definition, is always smaller than the antitype.
To jest zatem tylko typ, a typ z definicji jest czymś mniejszym niż antytyp.
The Lamb stands for Jesus Christ.
Baranek symbolizuje Jezusa Chrystusa.
So the Lamb is just a small example of the greater, more prominent antitype, which is Christ himself.
Zatem baranek jest jedynie małym przykładem większego, ważniejszego antytypu, którym jest sam Chrystus.
Babylon, the type, stands for those who would apostatize against God, and on a larger scale at the end of time, it represents all those who in confederacy work together to oppose God.
Babilon jako typ oznacza tych, którzy odchodzą od Boga, a w szerszym znaczeniu, rozciągając to na czasy końca, są to wszyscy ci, którzy spiskując wspólnie pracują, aby przeciwstawić się Bogu.
Jerusalem served as a type, as all of those who would seek God and seek salvation through the Lamb.
Jeruzalem było typem, odzwierciedla tych, którzy poszukują Boga i dążą do zbawienia poprzez baranka.
So that's typology.
To jest typologia.
So here we have this great city was divided into three parts.
Mamy tu to wielkie miasto podzielone na trzy części.
So now we know Babylon has three components.
Teraz już wiemy, że Babilon ma trzy komponenty.
We're going to deal with all three of them in this lecture series.
Zajmiemy się wszystkimi trzema podczas tej serii wykładów.
Don't miss any of it.
Nie pomińcie żadnego z nich.
And the cities of the nations fell, and all the great Babylon came into remembrance before God to give unto her the cup of the wine of the fierceness of his wrath.
I legły w gruzach miasta pogan i wspomniano przed Bogiem o wielkim Babilonie, że należy mu dać kielich wina zapalczywego gniewu Bożego.
So if you stay in Babylon, then you're going to have to deal with this side of the issue.
Zatem jeśli pozostajesz w Babilonie, będziesz musiał zmierzyć się z tymi sprawami.
God will recompense.
Bóg będzie odpłacał.
And I saw three unclean spirits like frogs.
I widziałem trzy duchy nieczyste, jakby żaby.
This is heavy.
Objawienie 16:3.
The spirit that actuates Babylon consists of unclean spirits.
To mocne słowa. Duch kierujący Babilonem składa się z duchów nieczystych.
And they came out of the mouth of the dragon.
I wychodzą one z paszczy smoka.
That's Satan himself, because the Bible defines the dragon as Satan in Revelation chapter 12.
To jest szatana, ponieważ Biblia definiuje smoka jako szatana w Objawieniu rozdziale 12 i z paszczy zwierzęcia.
And out of the mouth of the beast, Revelation tells us about the beast, and we've already dealt with it in great detail, the little horn tower of Daniel chapter 7, and the beast out of the sea, Revelation chapter 13, and we sadly had to identify it as the papacy, and out of the mouth of the false prophet.
Księga Objawienia mówi nam o zwierzęciu. Już się tym zajmowaliśmy w najdrobniejszych szczegółach. Małym rogiem z 7 rozdziału Księgi Daniela i zwierzęciem wychodzącym z morza z 13 rozdziału Księgi Objawienia. Musieliśmy zidentyfikować to niestety jako papiestwo. I z ust fałszywego proroka.
You know, in the other languages, this comes out a little bit better.
W innych językach to brzmi znacznie lepiej. W języku niemieckim brzmi to tak.
If you take it in the German, then it is Rachen des Drachen, Rachen des Tieres, Mund des falschen Propheten.
I ujrzałem wychodzące z mordy smoka i z mordy zwierzęcia i z mordy fałszywego proroka.
If you know what that means. There's a harsher word and a softer word for the word mouth.
Jeśli rozumiecie, widzicie, że usta można określić słowem mocniejszym lub delikatniejszym.
And the dragon and the beast get the harsh, harsher word, and the false prophet gets the sadder mouth.
Smoka i bestię określono w znacznie ostrzejszy sposób, a takie określenie ust proroka jeszcze bardziej zasmuca.
Now the false prophet are all those who once had the truth, but returned back to the mother system.
Fałszywym prorokiem są ci, którzy kiedyś posiadali prawdę, a później znów zwrócili się ku systemowi religii fałszywej. A są to czyniące cuda duchy demonów.
For they are the spirits of devils working miracles, and we looked at miracles last night, and these miracles will deceive people which go forth unto the kings of the earth.
Przyglądaliśmy się wczoraj wieczorem cudom i cuda te zwiodą ludzi, które idą do królów całego świata. To jest system polityczny świata.
That's the political systems of the world.
Jakiej części świata?
Of how much of the world?
Całego świata, aby ich zgromadzić na wojnę w ów wielki dzień Boga Wszechmogącego.
The whole world, to gather them to the battle of the great day of God Almighty. So the conflict is going to be between this false trinity and the people of God, those who keep the commandments of God and hold to the testimony of Jesus.
Zatem konflikt rozgorzeje między tą fałszywą trójcą a ludem Bożym, tymi, którzy zachowują przykazania Boże i trzymają się świadectwa Jezusa.
So Mystic Babylon consists of the dragon component, the dragon, Satan working directly with man.
W skład mistycznego Babilonu wchodzi smok. Smok, szatan, działa bezpośrednio przez człowieka.
That would be spiritism, strange occurrences, appearances, all of those spiritualistic activities, the beast, organized religion culminating in the papacy, and the false prophet, those who once knew, but are returning to false prophecy.
To może być spirytyzm, dziwne wydarzenia, objawienia, wszelka spirytystyczna działalność. W jego skład wchodzi zwierzę, bestia, zorganizowana religia mająca swą kulminację w papiestwie oraz fałszywy prorok, ci, którzy mieli poznanie, ale zwracają się ku fałszywym proroctwom.
We are told by Eusebius that Constantine, in order to recommend the new religion to the heathen, transferred into it the outward ornaments to which they had been accustomed in their own development of Christian doctrine.
Euzebiusz pisze, że w celu przekonania pogan do nowej religii Konstantyn wprowadził do niej powierzchowne ozdobniki, do których oni czuli się przywiązani w swojej religii. Rozwój doktryny chrześcijańskiej.
And the evidence points out the fact that Christianity early on was paganized and just took on the garb of Christianity.
Dowody wskazują na to, że wczesne chrześcijaństwo zostało spoganizowane i jedynie przybrało pozór chrześcijaństwa.
And this is derived according to the writings of the secret societies.
Taki wniosek płynie z pism sekretnych stowarzyszeń.
It can be traced all the way back to Simon Magus.
Można to przypisać w dużej mierze Szymonowi Magowi.
Simon Magus followed Peter and Paul to Rome, and he was a magician.
Szymon Mag podążył za Piotrem i Pawłem do Rzymu. Był magiem.
He was a pagan priest who put on a cloak of Christianity because he wanted to have that power, and Peter rebuked him.
Był pogańskim kapłanem, który pozornie przywdział szaty chrześcijaństwa, ponieważ chciał posiąść jego moc. Piotr go za to skarcił.
And this Simon Magus, by the way, the name Simon also means Peter, he followed them to Rome.
Szymon Mag, na marginesie imię Szymon znaczy też Piotr, podążał za nimi do Rzymu.
And this occult mixture between paganism and Christianity finds its seat in him.
Ta okultystyczna mieszanka pogaństwa z chrześcijaństwem znalazła w nim dla siebie ostoję.
He was the Petra, PTR.
Znany był jako Petra.
And the Petra, Peters, have nothing to do with Simon Peter, the apostle, but has to do with Simon Magus.
PTR. Litery PTR oznaczają Piotra, ale to nie ma związku z apostołem Szymonem Piotrem, lecz odnosi się do Szymona Maga.
I know that after I leave, savage wolves will come in amongst you and will not spare the flock.
Ja wiem, że po odejściu moim wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody.
Even from your own number, men will arise and distort the truth in order to draw away disciples after them.
Nawet z pomiędzy was samych powstaną mężowie mówiący rzeczy przewrotne, aby uczniów pociągnąć za sobą.
The teachings of Magus, Simon Magus, having come from Sumeria, were Kabbalistic in nature.
Dzieje apostolskie 20 od 29 do 30. Nauki Magnusa, Szymona Maga, pochodziły z Samarii. W rzeczywistości były kabalistyczne.
And out of Kabbalism comes Gnosticism. And Gnosticism is the teaching that the Messiah is the Osiris of old.
Z kabały powstał gnostycyzm, a gnostycyzm naucza, że Mesjasz jest dawnym Ozyrysem.
So the ancient Egyptian mythologies, which come from the Book of the Dead, which come from Thutmose I, who was the very pharaoh who clashed with Moses, who was the high priest of occultism and paganism.
To starożytna egipska mitologia, pochodząca z Księgi Umarłych, pochodząca od Tutenchamona III. Był on potężnym faraonem, który starł się z Mojżeszem. Był wysokim kapłanem okultyzmu i pogaństwa.
This religion of Osiris and Isis, the goddess, this, how shall we say this, anthropomorphic human input into this religion.
Ta religia Ozyrysa i bogini Izis to ona. Jak to powiedzieć? Ta ludzka antropomorfizacja miała wpływ na tę religię.
And androgenic worship, because the deities were both male and female, and they were interchangeable.
To kult androgeniczny, ponieważ bóstwa były jednocześnie męskie i żeńskie i były zamienne między sobą.
This religion is what was brought into Christianity.
Oto religia, którą wprowadzono do chrześcijaństwa.
Now, the ancient gods, if we want to find the thread into modern Babylon, we have to look at ancient Babylon.
Jeśli chcemy odnaleźć starożytnych bogów we współczesnym Babilonie, musimy przyjrzeć się starożytnemu Babilonowi.
The Chaldeans worshipped Bel or Merodach, and then there was Ninus the sun.
Chaldejczycy czcili Bela lub Marduka. Był też syn Ninus lub Ninazu.
And the sun was also worshipped as Tammuz.
Syn był również czczony jako Tamuz.
And the women of Israel were very apt to weep for Tammuz, because he was an artificial, a counterfeit Messiah.
Kobiety izraelskie były skłonne wypłakiwać się przed Tamuzem, gdyż on był podrobionym, fałszywym Mesjaszem.
The devil had the Messiah prepared before the real one, so that people would not accept the real one.
Diabeł stworzył Mesjasza jeszcze przed przyjściem prawdziwego, aby ludzie nie przyjęli tego jedynego prawdziwego.
How do we know Jesus is the real one?
Skąd wiemy, że to Jezus jest jedynie prawdziwym?
Do you remember the prophecy we dealt with? Do you remember the prophecy on the Messiah, the 70-week prophecy, where the rabbinic curse says that you are cursed, your hand, your finger, your wrist, your arm, that you are cursed if you should number the 70 weeks, because it identifies the real Messiah spot on.
Pamiętacie proroctwo? Pamiętacie proroctwo o Mesjaszu? Proroctwo 70 tygodni? O nim rabiniczne przekleństwo mówi, że jest przeklęty. Twoje ręce, twoje palce, twoje nadgarstki, twoje ramiona. Jesteś przeklęty, jeśli ośmielisz się policzyć 70 tygodni, bo proroctwo to dokładnie wskazuje prawdziwego Mesjasza.
So the counterfeit Messiah was already there, and he was Tammuz.
Zatem fałszywy Mesjasz był już wtedy i to był Tamuz.
Then there was the Rhea.
Była też bogini Re.
She was also worshipped as Ishtar, from which we have the word Easter today.
Była czczona także jako Isztar. Od niej pochodzi obecnie słowo Wielkanoc.
Astarte, Beltis, and she was the queen of heaven.
Asztarte, Beltis, była królową niebios, była królową nieba.
She was the queen of heaven. And she was known as the wrath subduer.
Była znana jako łagodzicielka gniewu.
Now, in Catholicism, we have exactly the same thing.
W katolicyzmie mamy dokładnie te same rzeczy.
It is stated nobody comes to the Father except through Jesus, but nobody comes to Jesus except through Mary.
Mówi się, nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przez Jezusa, ale nikt nie przychodzi do Jezusa jak tylko przez Marię.
And Mary is the mediatrix.
Maria jest mediatorką, jest łagodzicielką gniewu.
She is the wrath subduer.
Mamy zatem podobny system do tego z czasów Babilonu.
So we have a similar system to what we had here in Babylonian times. Now, if you take these religions and you look at them on a worldwide basis, in Egypt, these deities were worshipped as Isis, the goddess, and her son Osiris.
Jeśli zestawicie religie i przyjrzycie się ich podstawom, to zauważycie, że w Egipcie te bóstwa były czczone jako Izyda, bogini, i jako jej syn Ozyrys.
And Osiris was the one who died, became part of the sun, was resurrected, and came back to this earth as Horus.
Ozyrys był tym, który zmarł. Stał się częścią słońca, powstał z martwych i powrócił na ziemię jako Horus.
Horus, the divine child, and the divine mother, Isis.
Horus, boskie dziecko i boska matka Izyda.
So you have mother and child worship.
Mamy więc kult matki i dziecka.
In India, they were worshipped as Isi and Iswara.
W Indiach czczono ich jako Isi i Iswarda.
It's the same religion.
To ta sama religia.
In fact, the Babylonian religion is today the universal religion of all the religious systems.
W rzeczywistości babilońska religia jest obecnie religią uniwersalną dla wszystkich systemów religijnych.
China, it was Shen Mu and the Holy Mother and Son.
W Chinach był Xingmu, święta matka i syn.
In Greece, Ceres and Irene and Plutus.
W Grecji Ceres lub Irene oraz Plutus.
In Rome, it was Fortuna and Jupiter Pure. This was the ancient system of worship.
W Rzymie to byli Fortuna i Jupiter.
It's interesting that in the latest seminar taking place about Christianity in the world today, the so-called Jesus Seminar, where they are speaking about a new reformation.
Taki był starożytny system wierzeń. To interesujące, że podczas ostatniego seminarium na temat chrześcijaństwa we współczesnym świecie, na tak zwanym seminarium Jezusowym, rozmawiano o nowej reformacji.
God forbid that we should call it a reformation.
Niech Bóg broni, byśmy nazywali to reformacją, bo oni rozmawiają o reformacji i chcą postawić na równi Jezusa i Ozyrysa.
Where they talk about a reformation and want to put Jesus on a par with Osiris, I have a problem with that.
Dla mnie to problem, ponieważ jeden jest podróbką drugiego.
Because the one is a counterfeit of the other. And the religious doctrines associated with the Book of the Dead, which concerns Osiris, is totally the opposite of what the Bible says.
A doktryny religijne mające związek z Księgą Zmarłych, dotyczącą Ozyrysa, są całkowicie sprzeczne z tym, co mówi Biblia. Ezechiel 8:16 mówi, a oto u wejścia do przybytku Pana między przedsionkiem a ołtarzem było około 25 mężów.
But Ezekiel 8:16 says, at the door of the temple of the Lord between the porch and the altar were about 25 men, with their backs towards the temple of the Lord and their faces towards the east, and they worshipped the sun towards the east.
Ci tyłem zwróceni do przybytku Pana, a twarzą ku wschodowi, zwróceni ku wschodowi oddawali pokłon słońcu.
So ancient Israel, although they knew God and knew the power of God, were already diverted towards this paganism.
Zatem starożytny Izrael, mimo że znał Boga, znał moc Bożą, także zwracał się ku pogaństwu.
I'll tell you why.
Powiem wam dlaczego. Ponieważ to bardzo wyrafinowana religia.
Because it's a very sophisticated religion.
Nie lekceważcie pogaństwa.
Don't underestimate paganism.
Myślimy, że ci ludzie byli bezmyślni lub głupi, ponieważ czcili bóstwa pogańskie.
We think these peoples were silly or stupid because they worship pagan gods.
Nie jesteśmy mniej głupi, czy wiecie o tym?
We're no less stupid. Did you know that?
Większą część mego życia służyłem bogom pogańskim, nawet o tym nie wiedząc, nawet o tym nie wiedząc.
Most of my life I served pagan gods. Didn't even know it. Didn't even know it. But that's a fact.
Ale taka jest prawda.
So, they worship the sun because sun worship is a perfect counterfeit of messianic worship.
Czczono zatem słońce, ponieważ kult słońca jest perfekcyjną podróbką kultu Mesjasza.
So in other words, it's easy to substitute the one for the other, put it in the right garb and apply the right liturgy, and you've got a religion.
Innymi słowy, łatwo jest zastąpić jedno drugim. Ubierając w odpowiednie szaty i stosując odpowiednią liturgię, uzyskujemy religię.
Now the religion comes from the legend of Nimrod and Semiramis.
Ta religia pochodzi od legendy o Nimrodzie i Semiramidzie.
Nimrod was a warrior against the Lord, and he was the one who apostatized, and then he was put to death, and his widow Semiramis claimed that he had been resurrected or had been taken up to the sun and had been reborn through her.
Nimrod walczył przeciwko Panu, był odstępcą i został uśmiercony. Owdowiała Semiramida twierdziła, że został wskrzeszony bądź zabrany do słońca i poprzez nią się odrodził.
And as the fish swims in the waters of the Euphrates, so the fish symbol became the symbol of God that protected Nimrod in this transition.
I w postaci ryby pływa w wodach Eufratu. I tak symbol ryby stał się symbolem Boga, który poprzez tą przemianę ochronił Nimroda.
And then she gave birth to the child, who was, of course, the birth, the rebirth, the resurrection, if you like, in a child of Osiris.
Wtedy wydała na świat dziecko i oczywiście w nim narodził się, odrodził się, czy też wskrzeszony został Ozyrys.
In Scandinavia, they were worshipped as Frigga and Balder, Venus and Adonis in Rome, and Ashtoreth and Baal in Phoenicia.
W Skandynawii oni byli czczeni jako Frigg i Balder, w Rzymie jako Wenus i Adonis, u Fenicjan jako Asztarte i Baal.
And the child became the sin bearer and became the savior.
Dziecko stało się niosącym grzech, stało się zbawcą.
And this was his name.
A to jego imię.
He was called Zoroaster.
Zwano go Zoroastrem.
By the way, Zoroastrianism is alive and well and living in the Middle East.
Przy okazji zoroastrianizm jest ciągle żywy i ma się dobrze na Bliskim Wschodzie.
It is the seed of the woman, Mithras, the savior.
To jest nasienie kobiety. Mitra, Zbawiciel.
Mithraism is one of the most sophisticated forms of sun worship.
Mitraizm jest jedną z najbardziej wyszukanych form kultu słońca.
And we will be dealing with Mithraism because it is astounding who Mithra was and what Mithraism is today.
Będziemy się zajmować mitraizmem, ponieważ zdumiewające jest, kim był Mitra i czym obecnie jest mitraizm.
Even here in the United States, you'll be surprised how much Mithraism there is.
Będziecie zaskoczeni, jak wiele, nawet tutaj w Stanach Zjednoczonych, jest mitraizmu.
Dionysius is the sin bearer, Bacchus the branch, Vishnu the victim man, Osiris King and King.
Dionizos to niosący grzech. Bachus to konar, Wisznu to ofiara, Ozyrys to król królów.
Do you recognize those titles? Those are all titles that belong to Jesus Christ.
Poznajecie te tytuły? Wszystkie te tytuły należą do Jezusa Chrystusa i zostały zawłaszczone przez te pogańskie bóstwa.
And they have been captured by these pagan deities. Now, if you were a priest of the pagan deities, then you worshipped this deity in many, many forms.
Gdybyście byli kapłanami tych pogańskich bóstw, oddawalibyście im cześć w wielu formach.
One of the most prominent forms was in the form of the god Dagon, and the priests to Dagon dug on.
Jedną z najważniejszych form był bóg Dagon i kapłani Dagona. Dag-On. On to z egipskiego Bóg, Dag to ryba.
On is the Egyptian for God, Dag is fish, so it's the fish form of this god.
Jest to zatem rybia postać tego boga.
The priests wore the fish mitre on the head, and they had the complete fish cloak.
Kapłani nosili na głowach mitrę w kształcie ryby i mieli kompletną rybią pelerynę.
And the fish in ancient Egypt and in pagan religions becomes the symbol of Dagon.
Ryba w starożytnym Egipcie i pogańskich religiach stała się symbolem Dagona.
In this particular Egyptian one, you have the horns of the bull.
Ta egipska ma rogi byka.
The bull, the first letter of the Hebrew alphabet was the symbol of the bull.
Pierwsza litera alfabetu hebrajskiego była symbolem byka. Na wschodzie to była alfa, alef, elefant.
In the East, it was the alpha, the aleph, the elephant becomes the bull of the East, and these creatures become symbols of the sun god.
Słoń stał się bykiem wschodu. Te stworzenia, byk, słoń i ryba, stały się symbolami Boga Słońca.
Therefore, you have bull worship and you have elephant worship, and the horns that were between the eyes of the bull also are a symbol of the half moon, the sickle moon, which becomes a symbol of the womb of the woman, which receives the rebirth of the sun god.
Stąd też mamy kult byka, kult słonia, a rogi pomiędzy oczami byka są także symbolem półksiężyca, księżyca w sierpie. Półksiężyc stał się symbolem łona kobiety wydającej na świat odradzającego się Boga Słońca.
So later on, they became a little bit more sophisticated, and the priests of Dagon wore the fish mitre and the cloak, and then later on, they substituted the fish cloak for colorful robes, normally in the colors crimson, which is the color of sacrifice, purple, which is the color of royalty.
Nieco później to stało się bardziej wyszukane. Kapłani Dagona nosili rybią mitrę i płaszcz, a jeszcze później zastąpili rybi płaszcz kolorowymi szatami, zazwyczaj w kolorach kremowym, będącym kolorem ofiary, oraz purpurowym, będącym kolorem królewskim.
Now, do you recognize that sort of mitre on the top there?
Poznajecie ten rodzaj mitry tam u góry?
Do people wear it today in another form?
Czy ludzie noszą ją dzisiaj w innej formie?
Yes, they do.
Tak, noszą.
Well, let's go and see if we can find it really in the ancient Babylonian finds.
Sprawdźmy, czy rzeczywiście możemy ją zobaczyć wśród starożytnych babilońskich znalezisk.
Yes, we can. This one here comes from the Pergamon Museum.
To znajduje się w Muzeum Pergamońskim.
I did this one myself.
Sam to zdjęcie zrobiłem. Mamy tu symbol słońca i przy okazji falujące linie.
There you have the symbol of the sun and the wavy lines, by the way.
Falujące linie emanujące ze słońca oznaczają symbol kobiecości, a proste linie są znakiem symbolu męskości.
Wavy lines emanating from the sun are the sign of the female symbol. Straight lines are the sign of the male symbol.
I poprzez zjednoczenie męskiego i żeńskiego bóstwa mamy narodziny Zbawiciela.
Through the union of the male and female deity, you had the birth of the Savior. And here you have priests of Dagon walking around with pails over there containing holy water.
Tutaj mamy kapłana Dagona, przechadzającego się z wiadrami wypełnionymi świętą wodą.
And they would have little brushes which were made from hyssop.
Mieli też małe gałązki zrobione z hyzopu. Kropili ludzi, by ich oczyścić.
And then they would sprinkle the people to wash them. Is that a ritual that is practiced today?
Czy ten rytuał jest dziś praktykowany? Tak, jak najbardziej.
Yes, very much so. Here you have a priest, a high priest of Dagon.
Tutaj mamy kapłana, wysokiego kapłana Dagona.
There you have the symbol in the sky of the god Shamash, who is the symbol of the deity.
Tam mamy na niebie symbol Boga Szamasza. To jest symbol tego bóstwa.
He has the wings, normally the wings of an eagle.
On ma skrzydła, oczywiście skrzydła orła.
And then you have the solar symbol in the middle.
Następnie mamy też tutaj symbol solarny.
There's another solar symbol, which is two stars superimposed over each other, making 8 spokes.
A tu kolejny symbol solarny, którym są dwie gwiazdy nałożone na siebie, tworzące 8 ramion.
So you make a solar wheel of 8 spokes. And if you were the high priest, then you had to bow down to the high priest, or if you were representative or the god himself, and you had to often kiss the ring and kiss the slipper.
I tak oto mamy okrąg solarny z 8 promieniami. Wysokiemu kapłanowi, będącemu reprezentantem Boga lub też samym Bogiem, należało się pokłonić i ucałować jego pierścień i buty.
Now, if we go to Rome, this is the Pantheon outside Rome, and this is the place where all the deities of ancient times were worshipped.
Przenieśmy się do Rzymu. To jest Panteon w Rzymie. Miejsce, gdzie były czczone wszystkie bóstwa starożytnych czasów.
And outside, you have this little statue over here, where you have a cuboid down there, which is also a symbol of paganism, by the way.
Tu mamy ten mały posąg. O, tam. Tutaj mamy prostopadłościan. To też jest symbol pogaństwa, tak przy okazji.
Then you have the Aleph standing at the bottom, symbol of the sun god.
Następnie mamy Alef, znajdujący się na dole, symbol Boga Słońca.
Then you have the stela, which is the symbol of the phallic symbol of Osiris, because when Isis put him back together again, this is one of the parts she had to reconstruct.
Wyżej mamy kolumnę będącą symbolem falicznym, symbolem Ozyrysa. A to dlatego, że Izyda chciała poskładać poćwiartowanego Ozyrysa, a to była jedyna część ciała, którą musiała zrekonstruować.
And on top of that, you have the symbol of the cross.
A na szczycie tego mamy symbol krzyż.
And we'll deal with that a little bit later.
Zajmiemy się tym nieco później.
If you go into the Pantheon, you have interesting little things on the floor.
Będąc w Panteonie, znajdujemy małe interesujące rzeczy na podłodze. Mamy kwadraty.
You have squares. The pagan deities were either in a square or they were represented in a circle.
Pogańskie bóstwa były ukazywane w kwadratach bądź okręgach. Mamy więc koła i kwadraty.
So you have circles and you have squares. And because they were both good and evil, representing both states, therefore you had black and white squares.
A ponieważ reprezentując obie strony istniały bóstwa dobre i złe, mamy czarne i białe kwadraty.
Now if we go to Roman Catholic churches, you will find, and cathedrals, you'll find the fish over there.
Jeśli poszlibyśmy do kościoła rzymskokatolickiego, to znajdziemy w katedrach rybę.
This is the ancient goddess, Astarte.
To jest starożytna bogini Asztarte. To jest rybia mitra z symbolem gwiazdy albo słońca lub półksiężyca.
There's the fish mitre with the symbol of the star or the sun and the half moon over there.
O tam.
And then you have a whole plethora of pagan symbols in the hand, many of which are used today.
Następnie mamy całe mnóstwo pogańskich symboli w ręce. Wiele z nich jest obecnie używanych.
This one is used by the medical world.
Ten oto jest używany w świecie medycyny, a ten jest bardzo interesujący.
That one up there is very interesting. Here's a fish, for example. This comes out of Hinduism as a symbol of the pagan deity.
Tutaj na przykład jest ryba, to pochodzi z hinduizmu jako symbol pogańskiego bóstwa.
There was the god Osiris.
To jest bóg Ozyrys, a tu mamy kilka interesujących symboli na papieskiej mitrze.
And here you have some interesting symbols on the mitre of the Pope. There you have the symbol of the sun god.
Oto symbol Boga Słońca.
That's one of the main symbols of the sun deity, with the four and the four spokes within a circle.
To jeden z głównych symboli bóstwa Słońca. 4 i 4 ramiona wpisane w okrąg.
And that over there is a cross, which is known as the Maltese cross.
A tutaj mamy krzyż, znany jako krzyż maltański.
And the Knights of Malta wear that particular cross.
Rycerze maltańscy nosili ten konkretny krzyż.
And we will see that that particular cross, look at it carefully, is a direct symbol of the sun deity.
Zauważymy, że właśnie ten krzyż, przyjrzyjcie się uważnie, jest otwartym symbolem bóstwa Słońca.
It's got nothing to do with Christianity.
To nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem.
Well, let's go there. Here is one of the kings of ancient times.
Przejdźmy dalej. To jest jeden z władców starożytnych czasów. To jest król asyryjski, Sargon.
And this is an Assyrian king, Sargon.
Co on ma wokół szyi?
What has he got round his neck?
Co widzicie?
Can you see it?
To jest w Muzeum Brytyjskim.
This is in the British Museum.
Tu mamy krzyż maltański, który jest takim samym krzyżem, jaki nosi papież.
There you have the Maltese cross, which is the same cross that the Pope has on his side. And he's pointing here with his finger like this, which is also a symbol of the one, meaning the one deity, the number one, the one stands for the sun god.
I tutaj wskazuje palcem w ten sposób, co też jest symbolem jedynki. Oznacza to jedno bóstwo, liczbę 1. Jedynka symbolizuje Boga Słońca.
Tu mamy symbol, który już widzieliśmy na papieskiej mitrze.
There you have the symbol which we just saw on the mitre of the Pope, symbol of the sun god.
Symbol Boga Słońca. A tu kolejny symbol.
There's another symbol. You have the compass, the set square and the compass, which you find in Freemasonry.
Mamy kompas. Ekierka i kompas to symbole masonerii. A tam mamy półksiężyc z sierpem w środku.
Over there you have the half moon with a sickle in it, which you find in many religions.
To też odnajdujemy w wielu religiach.
There you have the multi-layered one that you find in the Aztec religions of sun worship.
Następnie mamy wielowarstwową mitrę, taką jak znajdujemy w kulcie Słońca w religii Azteków.
And there you have the triple mitre, the three aspects of the sun god.
A tu mamy potrójną mitrę, to trzy przejawy Boga Słońca.
Those are some of the main symbols of sun worship as you find them in ancient times.
To były główne symbole kultu Słońca, jakie można odnaleźć w starożytnych czasach.
Where do you think you'll find them most prominently today?
Jak myślicie, gdzie możemy je odnaleźć jako bardzo ważne obecnie?
Probably in the papacy.
Przypuszczalnie w papiestwie.
Well, all of these are wearing fish mitres.
Cóż, oni wszyscy noszą rybie mitry. To są mitry Dagona.
Those are mitres of Dagon. Let's go to Basilica San Clemente, one of the churches in Rome.
Przenieśmy się do Bazyliki Świętego Klemensa, jednego z rzymskich kościołów.
Let's go down to the bottom.
Zejdźmy na dół.
You will find that they used an altar, which on the one side was inscribed with Christianized symbols and on the other had petroglyphs of pagan sun worship.
Przekonamy się, że używali oni ołtarza, który z jednej strony był zapisany schrystianizowanymi symbolami, a z drugiej były petroglify pogańskiego kultu słońca. Zatem obie religie były czczone w tym samym stopniu.
So both religions worshipped in the same capacity, used the same venue, switched the altars, and eventually they fused into one.
Używano tych samych miejsc zgromadzeń, zmieniono ołtarz i ostatecznie religie te połączyły się w jedną. Historia Kościoła mówi nam, chrześcijaństwo stało się oficjalną religią rzymskiego imperium i zajęło miejsce pogaństwa.
Church history tells us Christianity became the established religion of the Roman Empire and took the place of paganism.